Witajcie, kochani! Cześć! Jak widzicie, jest upał. Nie da się ukryć. Po prostu uff, strasznie gorąco. Nie strasznie. Właśnie dlatego chciałam wam powiedzieć o tym. Dlaczego nie powinniśmy mówić takich rzeczy strasznie, albo okropnie, albo yy, yy, piekielnie. Piekielnie coś tam chcę, piekielnie coś tam. Takie różne rzeczy mówimy, czasami nie zastanawiamy się. Są takie różne powiedzenia polskie. Te powiedzenia są czasami bardzo, bardzo głupie, ale się w naszym języku niestety przechowały. Niektóre niby brzmią głupio, ale są ludowe, stare. Czasami tych słów nie rozumiemy, ale też są takie, które po prostu są zaniżające wibracje. Witaj, Irenko. Więc zaniżające wibracje są takie słowa, które w... nie myślimy czasami o nich, ale powinniśmy. Powinniśmy zastanowić się, czy te słowa, które wypowiadamy, są pozytywne. Czy zasilają naszą energię, czy obniżają naszą energię. Czy udowadniają, że jednak mamy jeszcze te programy, czy udowadniają, że już się od nich wyzwoliliśmy. Ponieważ to rzutuje, to wszystko, co my mówimy, myślimy, to rzutuje potem na nasze życie. To rzutuje na naszą przyszłość, na naszą teraźniejszość, na to, jak postrzegamy świat. I to jest tylko też dowód, że, że te programy dalej tam istnieją i sobie pracują, a my bezmyślnie czasami coś mówimy i wtedy po prostu samo wychodzi, że ojej, a nie miałam o tym mówić, a nie miałam o tym myśleć, a miałam zmienić sposób myślenia. Tak samo jest na przykład, jak coś się nam dzieje w życiu w przeszłości, jakieś mamy doświadczenia nie za fajne i potem cały czas jakby cały czas ta historia tych doświadczeń się wlecze za nami, bo nie pomyślimy o tym, że przecież to jest przeszłość, to nie jest wyrok. To nie jest wyrok na całe życie, że mieliśmy złe małżeństwo, czy coś tam się działo. W sumie to nie ma czegoś takiego jak, jak to się mówi, jak ludzie mówią, że na przykład coś tam się nam nie udało, albo że porażka, czy coś takiego. Nie ma porażek, nie ma czegoś takiego. To jest tylko doświadczenie, które mamy się, z którego mamy się nauczyć. Porażek nie ma. Może być, na przykład coś nam się nie udaje, ale to jest tylko wynik czegoś. Tylko. Nic więcej. Nie powinniśmy się, wiecie, yy, Jeszcze dołować, o mea culpa, moja wina i tak dalej, bo to, to jest jeszcze, jeszcze gorsze. Musimy się cieszyć z tego, co doświadczamy, nawet jeżeli jest to bolesne, ale już to rozumiemy, dobrze. Nauczyliśmy się tej lekcji po prostu. Idziemy dalej. Nie, nie jest to wyrok. To jest tylko nauczka czegoś, to jest tylko nauka, jakaś lekcja do przerobienia dla nas, którą mieliśmy przerobić i koniec. Ale zobaczcie, jakie słowa używamy, w jaki sposób myślimy. Obwiniając na przykład byłego męża, czy obwiniając jakieś sytuacje z przeszłości, sami praktycznie się obniżamy w ten sposób. Dlatego musimy patrzeć do, na przyszłość, na to, co chcemy osiągnąć i nie patrzeć na to, co było w przeszłości i zwalać na to. Bo to jest też odpowiedzialność. Łączy się z tym odpowiedzialność, kim my jesteśmy, kim, co my możemy, bo mamy wszystko. Możemy zmienić swoje możemy. I wiecie, że ja jestem bycia na dnie, odbicia się od dna i tak dalej. Wszystko można, jak się chce i nie patrzy się na to, że kiedyś tam się nie miało, tylko patrzy się na to, że się ma, ponieważ, tak jak mówiłam wczoraj, z braku nie można stworzyć dobrobytu. Trzeba wiedzieć, że się ma. Po prostu nieograniczona miłość, nieograniczony dobrobyt na wszelkim poziomie. Więc zobaczcie, jeżeli my myślimy pozytywnie, mówimy pozytywnie, reagujemy pozytywnie, postępujemy pozytywnie i rozwijająco i wysoko wibrująco, to ta odpowiedź jest do tego, co się nam dzieje w życiu, to potem też ta sytuacja się obraca i czasami jak my nam się wydaje, że ojej, to już jest po prostu, z tego już nie da się wyjść. Yy, też miałam wiele takich sytuacji w życiu, że no już mówią, koniec, to już, to już z tego się nie da wyjść, nie? Yy, ale to jest nieprawda, bo to z-, zależy, jakie my mamy tego, do tego odniesienie, do tej sytuacji. I jeżeli pozytywnie myślimy, jeżeli z dobrej strony na to patrzymy i dobrze o tym mówimy, że to jest dobre dla mnie, że to pomaga mi się rozwinąć, rozwinąć, rozwijać. To jest niesamowite, jak wszechświat, jakie, jakie wszechświat ma dla nas plany, jakie Stwórca ma dla nas plany, jak my Razem kreujemy ten wszechświat i ten mały mikrowszechświat i ten duży wszechświat, bo to wszystko jest połączone jedno z drugim, uwite jest razem i my musimy po prostu zaufać. A jak mówimy negatywnie, że ciągle coś, jakieś problemy są, że ciągle, że to nie, ja od tego nie mogę się uwolnić, bo to, albo siamto, to ciągle będziemy w tej energii tego czegoś. Pamiętajcie, że to, co się nam przydarzyło, to nie jest wyrok. To jest tylko nauka, to jest lekcja. Mówmy pozytywne rzeczy, myślmy pozytywnie. Popatrzmy i bądź, bądźmy wdzięczni, ile piękna jest wokół nas, ile, ile wspaniałości. I myślmy pozytywnie, mówmy pozytywnie. I wtedy zobaczycie, że zmiany będą bardzo duże w naszym życiu. Jest, to jest klucz. Bo jeżeli powiemy, że tak jest, okej, tak jest, ale nie wprowadzamy tego w życie. No to, to, to się, to jest zupełnie bez sensu. To jest zupełnie mm, bez... Szkoda naszej energii. Wchodzimy w coś, ale tak naprawdę do końca tego nie robimy. Nie, nie, nie bierzemy odpowiedzialności za to, żeby to zmienić. I na przykład chcemy coś zmienić, ale mówimy dalej negatywnie o tym. To też nie jest dobre, bo tak naprawdę no, ta energia się ciągnie za nami. Więc cały czas ta energia się ciągnie. Żeby przerwać negatywność, trzeba zacząć myśleć, mówić pozytywnie. Choćby nie wiadomo, co się działo. Słuchajcie, nie wiadomo, co by się działo, to trzeba to odciąć. Tą energię trzeba odciąć. I tylko pozytywne myślenie, serce otwarte i mówienie też pozytywne. Ja też to robię, słuchajcie, każdy to robi. My jesteśmy tak stworzeni i najłatwiej narzekać, i najłatwiej obwiniać, i najłatwiej mówić negatywnie, bo tak jesteśmy zaprojektowani przez system. I niestety nauczyli nas tego od, od małego, że czy, czy że tak ma być, bo taki jest system i tego. To jest wszystko nieprawda. My możemy stworzyć swój mikroświat piękna, dobrobytu, wspaniałości, piękna i, i szczęścia. Więc zwracajcie uwagę na to, co myślicie, co się w głowie pojawia, jakie myśli. Jeżeli są myśli niedobre, to nie znaczy, że to są nasze myśli wcale. Pamiętajcie, że my kontrolujemy nasz mózg. Co on sobie myśli, jakie myśli przychodzą nam do głowy. Możecie powiedzieć nie, ja nie chcę myśleć negatywnie. Nie. Odcinam to. Powiedzcie stop.
To jest technika. Tak można sobie zmienić naprawdę bardzo dużo. I w tym momencie tak samo mówienie, jeżeli coś wam nie idzie, jeżeli coś potrzebuje, także będę kończyć, ale zobaczycie różnicę, jak będziecie myśleć pozytywnie i tylko mówić w ogóle o tych rzeczach, które was męczą. Nie mówcie o nich. Po prostu. Odetnijcie to. Mhm. Życzę wam cudownych snów, magicznej nocy, pełnej wspaniałości, cudownych marzeń, które się zaraz spełnią, już się spełniają. I dostała tyle życzeń od was. To jest bardzo fajny dzień. Olejki przyszły, więc zaraz będzie mama rozsyłać. Już przygotowała te um, wszystkie te przesyłki z olejkami. E, I bransoletki jeszcze, które nie doszły, też idą. Także wszystko jest, wszystko się dzieje. No, paczka trochę szła ze Stanów, no i była otwierana. No i trzeba było jeszcze zapłacić jakieś tam znowu podatki po drugiej stronie. Ale to nic. Doszło wszystko w dobrym stanie i, i jest dobrze. Jest dobrze. Także niedługo dostaniecie te olejki i te przesyłki. Jeżeli ktoś jeszcze chce zamówić pamiętnik dobrostanu, a nie chce płacić kartą, albo chce po prostu zapłacić na konto w Polsce, to też dajcie znać, bo już parę osób tak zrobiło właśnie, że wysłało pieniążki do mamy i mama posłała po prostu ten pamiętnik do nich. I to jest do wydrukowania. Jeżeli ktoś nie może wydrukować, to też pomożemy. Także dajcie znać. To jest po prostu najlepsza metoda na to, bo jeżeli ja bym chciała wydać taki pamiętnik, to to by dużo pieniążków kosztowało, żeby, wiecie, okładka, papier w ogóle, papier, żeby wydać, no do, dosyć dużo kosztuje. To musi być zrobione w, w odpowiedni sposób. Kiedyś to zrobię. Na pewno kiedyś to zrobię. I pamiętnik dobrostanu, i pamiętnik dbania o siebie, i afirmacje. Będę to wszystko drukować, będę to wszystko pro- publikować. Ale na razie jest jak jest. Wiem, że wielu z Was już to zrobiło, także mam nadzieję, że was, Wam to pomo- pomoże, pomaga i kształci Wasze nowe, szczęśliwe życie. Bo o to mi chodzi. Także pozdrawiam. Zdrawiam, zdrawiam, zdrawiam. Pa, pa.